Anioł trzykrotnie ukazał się świętemu Józefowi we śnie. Za pierwszym razem, gdy okazało się, że Maria jest brzemienna. Wówczas anioł uspokoił Józefa, że Maria poczęła za sprawą Ducha Świętego i narodzi się Zbawiciel. Dwa drugie sny związane były z ucieczką i powrotem świętej rodziny do Egiptu. W drugim śnie anioł nakazał świętemu Józefowi zabrać świętą rodzinę i uciekać do Egiptu przed zaplanowaną przez Heroda rzezią. I wreszcie trzeci sen, kiedy anioł ponownie we śnie pokazał się świętemu Józefowi i powiedział, że rodzina bezpiecznie może już wracać i osiedlić się w Nazarecie. Być może zatem w obrazie Bernarda Cavallina mamy do czynienia z przedstawieniem trzeciego snu świętego Józefa. A dlaczego? Dzieciątko jest dosyć duże, jego nogi wystają poza kołyskę. Była to pewnie ta kołyska, którą święty Józef przygotował przed podróżą, kiedy jeszcze byli w Betlejem. Poza tym święty Józef i Maria czuwają. Józef drzemie oparty o stół, ma obok siebie laskę pielgrzymią, tak jakby w każdej chwili miał wstać i iść dalej, chroniąc rodzinę. Maria i dzieciątko spoczywają pod kotarą, tak jakby był to baldachim jakiegoś namiotu, a nie stały dom. Jednak czy to jest takie ważne, który z tych dwóch ostatnich snów świętego Józefa mamy przedstawiony na tym obrazie? Może wcale nie. Bowiem chodzi tutaj o to, aby pokazać opiekuńczość świętego Józefa, jego rolę w, jako, jako strażnika świętej rodziny, ale przede wszystkim jako osoby, która spełnia wszystkie polecenia Boga przekazywane mu przez anioła, chociaż nie są to przecież wcale polecenia łatwe do wykonania. Także tutaj mamy prawdopodobnie Józefa, który przez świętego Mateusza Ewangelistę został pokazany w Ewangelii niejako jako Mojżesz, który może powrócić ze swoją rodziną z Egiptu, kiedy już zginą jego wrogowie.
Dołącz do Stowarzyszenia Przyjaciele Muzeum Narodowego w Warszawie i korzystaj z bezpłatnego wstępu do jednego z największych muzeów w Polsce przez dwanaście miesięcy. Szczegółowe informacje o pakietach członkowskich znajdziesz na naszej stronie internetowej w w w kropka przyjaciele m n w kropka p l.
Bernardo Cavallino był malarzem z Neapolu. Urodził się sześć lat po śmierci Caravaggia. Jednak caravagionizm miał się w Neapolu bardzo dobrze i to właściwie aż do końca siedemnastego wieku. Nasz obraz powstał około połowy siedemnastego wieku, ale widać w nim jeszcze wpływy sztuki Caravaggia, jego maniera tenebrosa. Jednak Bernardo Cavallino łączył manierę tenebrosa Caravaggia, jego naturalizm, z elegancją Antona van Dycka, a przede wszystkim z wyrafinowaniem, jakiego nauczył się u swego bezpośredniego nauczyciela, Massimo Stanzione.
Dla karawagionistów charakterystyczna jest metoda pracy. Badania naukowe i źródła historyczne wskazują, że karawaggioniści korzystali z modela upozowanego w pracowni. Było to radykalne odejście od tradycji. Do tej pory szkice i studia z żywego modela były jedynie wykorzystywane do pracy nad właściwym skończonym obrazem. Karawaggioniści wykorzystywali modela na całym etapie procesu twórczego. Dodatkowo ustawiając go w ciemnym pomieszczeniu i korzystając z punktowego źródła światła, uzyskiwali silne kontrasty światłocieniowe, dodatkowo budowali w ten sposób przestrzenność w obrazie. W obrazie Cavallino przedstawiona scena zdaje się być oświetlona punktowym źródłem światła. Jednak nie wszystkie postacie oświetlone są w jednakowym sposób, czyli jednakowym natężeniu i światłem padającym z tego samego miejsca. O ile światło na Aniele i świętym Józefie jest w dużym stopniu spójne, jedynie różnice występują w stopniu natężenia, to Maryja i Dzieciątko oświetlona jest światłem padającym bardziej równolegle do podłogi i trochę bardziej frontalnie, a nie od lewej strony jak święty Józef. Dodatkowo cień na podłodze rzucany przez świętego Józefa również został skrócony przez artystę, gdyż w rzeczywistości wychodziłby on zupełnie poza kadr kompozycji. Był to zabieg celowy, żeby zrównoważyć układ świateł i cieni w obrazie. Sam anioł zaś nie rzuca w ogóle w cienia. Miało to na celu pokazanie niematerialności tej postaci. W rzeczywistości, gdyby rzucał ten cień, to zasłaniałby nim postać dzieciątka i Madonny. W obrazie widać wyraźnie brak lub pewne małe zróżnicowanie skali postaci w perspektywie oraz odległości między nimi. Gdyby Madonna i Dzieciątko miały faktycznie odpowiadać wielkości tym z obrazu, to modelka musiałaby być nadnaturalnej wielkości.
Mhm. To prawdopodobnie wiąże się z tym, że mamy tutaj do czynienia z wizją senną, ze snem. W związku z tym przywiązywanie wielkiej wagi do proporcji czy skali postaci i oddalenia nie ma większego znaczenia. Święty Józef pogrążony jest w cieniu, Tak jakby schowany przed wzrokiem widza, potem w półcieniu, le- lekko w świetle, lekko w cieniu pojawia się anioł i zwróćmy uwagę na to, że on jeszcze nadlatuje, że jeszcze trzepocze mu się ta błękitna szata, on jeszcze leci, wskazując jednocześnie w tym samym czasie na Madonnę z dzieciątkiem i mówiąc w śnie świętemu Józefowi, że ma chronić rodzinę, wracać z nią z powrotem do, do Nazaretu. I w związku z tym światło pada bezpośrednio na Marię z dzieciątkiem, tak jakbyśmy wniknęli w ten sen. Nie widzimy świętego Józefa, natomiast widzimy to, co mu się śni. I stąd pewnie te proporcje postaci zostały skrócone, jakby ta odległość pomiędzy świętym Józefem a Marią została skrócona, abyśmy byli we śnie. W tym obrazie fascynujące jest właśnie to, że widzimy te postacie w takich masach światła, od cienia przez półcień, aż do takiego wielkiej, takiej kapsuły sennej, którą widzimy dzięki, dzięki temu przedstawieniu.
Wszystko to wyraźnie nam pokazuje, w jaki sposób caravaggioniści budowali swój obraz, który powstawał na zasadzie kolażu. Tutaj w obrazie Cavallino w pierwszej kolejności zapewne powstała grupa y, świętego Józefa i anioła, gdyż są na pierwszym planie. Dopiero potem artysta wkomponował postacie Madonny i Dzieciątka. Kto wie, być może ukazał matkę czuwającą przy swoim dziecku w trakcie snu.
Temat snu świętego Józefa był bardzo popularnym tematem w sztuce kontrreformacji, kiedy trudne prawdy wiary pokazywano w sposób prosty, jednoznaczny, ale jednocześnie tak, aby każdy mógł przeżyć to, co widzi w obrazie. I mamy tutaj scenę z Nowego Testamentu, opisaną w Ewangelii Świętego Mateusza, jednak pokazaną w niezwykle rodzinny, czuły sposób, tak jakbyśmy obserwowali zwykłą rodzinę, w której ojciec opiekuje się swoją żoną i dzieckiem.